Witam na kanale SylMat. Dzisiaj drapiemy zdrapkę za trzydzieści złotych. Jest to pełny portfel i zobaczymy, czy da nam rzeczywiście pełny portfel. W pierwszej grze drapiemy cztery liczby i musimy znaleźć taką samą bądź koronę. I mamy czternaście, dwadzieścia osiem, pięć i siedemnaście. Pierwsza liczba to dwadzieścia sześć. Problemy techniczne. Ciężko się drapie tą zdrapkę. Kolejna liczba to dwadzieścia, trzydzieści jeden, zero osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, zero siedem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, zero cztery, trzynaście, zero trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, zero sześć, osiemnaście, dziesięć. O, mamy koronę. A już wątpiłem. Dwójeczka i jedyneczka. I zobaczymy, co jest pod koroną. trzydzieści złotych. Wracamy po drobnych technicznych problemach. A więc mamy trzydzieści złotych i zostały nam jeszcze dwie gry. W tej musimy znaleźć trzy identyczne symbole. A dwa, dwa identyczne, przepraszam. Tutaj nic. Nic. Kolejne również. Myślę, że, że zostaniemy na tych trzydziestu złotych. Chociaż jakby się coś pojawiło, to byłbym ogromnie zaskoczony. Ale jak na razie cieszę się, że zdrapka jest zwrócona. W tej grze nie, nie mamy nic. Została nam ostatnia gra. Musimy znaleźć trzy takie same kwoty. Zrobiliśmy troszkę zooma, bo nie widać tutaj zbyt wiele. Pierwszy rzędzik tak się, o sto pięćdziesiąt złotych. No mogłoby być trzy razy taka kwota. Wiele nie wymagamy. Mamy na razie dwie takie same. Po dwie. trzydzieści złotych.
pięć tysięcy. I ostatnia szansa. sześćdziesiąt złotych. No niestety, tutaj pusto. No ale mamy trzydzieści złotych zwrócone z pierwszej gry, w której wydropaliśmy koronę. A Wam jeśli podobał się taki odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I zachęcam również do pisania komentarzy. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, hej.